Trzecia Liga Opolsko-Śląska rusza już jutro. Za pana zespołem niemal dwa miesiące przygotowań. Jak pan oceni ten okres?
Uważam, że ten okres przepracowaliśmy dobrze, ale, ale wiadomo, że, że wszystko zweryfikuje liga. Z niecierpliwością czekamy na pierwszy mecz. Mam nadzieję, że, że pierwszy i kolejne mecze wypadną w naszym wykonaniu dobrze.
Pana zespół opiera się w większości na młodych graczach, nie licząc oczywiście zawodników, którzy dołączają do, do drużyny z pierwszego zespołu. W trakcie tego okresu przygotowawczego wrócili Łukasz Zakrzewski, Konrad Kareta oraz Krystian Zelek. Jak oceni pan tych zawodników?
No, cieszę się z ich powrotu, nie ukrywam. Łukasz Zakrzewski i Konrad Kareta bardzo dobrze wkomponowali się w zespół. Krystian miał drobne problemy mięśniowe, ale, ale myślę, że z biegiem czasu wszystko wróci do normy i też dołączy na pełnych obrotach w trakcie sezonu.
Jutro druga drużyna gra z liderem tabeli, Odrą Opole, z zespołem, z którym u siebie wygrała cztery do zera i było to najlepsze spotkanie zeszłej rundy.
Tak, to prawda. No, wiadomo, runda wiosenna to jest pierwszy mecz, nie wiemy, czego się spodziewać. No, mam nadzieję, że, że uda nam się przywieźć z tego Opola przynajmniej jeden punkt, a rewelacyjnie by było, jakbyśmy powtórzyli wynik i przywieźli trzy punkty, ale, ale mówię, wszystko zweryfikuje jutrzejszy mecz.
Aktualnie pana zespół plasuje się na czternastej pozycji w tabeli, dwie lokaty nad strefą spadkową. Podejrzewam, że celem na, na tą rundę zbliżającą się jest jak najszybsze utrzymanie w lidze.
To by było optymalne, żebyśmy to zrobili właśnie jak najszybciej, dlatego będziemy w każdym meczu szukać punktów i, i w każdym meczu będziemy starali się grać, grać jak najlepiej i, i dążyć do tego, żeby, żeby te punkty zdobywać.